Cześć! Dzisiaj plotkowałam sobie o polityce z koleżanką, również korwinistką. Opowiedziała mi, że ostatnio ręce jej opadły, gdy, gdy rozmawiała z kimś, kto twierdził, że w Polsce jest tak źle, bo jest kapitalizm. Nie trafiały do niego jej argumenty, więc przedstawiłam koleżance mój, według mnie, niepodważalny argument tłumaczący, że w Polsce nie ma kapitalizmu. Chcę się dziś podzielić z Wami tym argumentem. Czasem, zwłaszcza na początku dyskusji, warto wyjść od tego mojego argumentu właśnie na zarzut, że w Polsce jest źle, bo mamy kapitalizm. Bo niestety, gdy, gdy zaczniecie tłumaczyć same definicje kapitalizmu czy socjalizmu, czy, czy procesy na rynku, ktoś Wam może nie uwierzyć albo uznać, że jest to jakaś wasza opinia czy interpretacja definicji kapitalizmu. A jest argument rzeczywisty, taki niepodważalny, czarno na białym, który jasno mówi, że w Polsce kapitalizmu nie ma. W jednym z moich poprzednich filmików o monarchii mówiłam również o republice i o sile, jaką ma w republice konstytucja. Mówiłam też, że bardzo lubię w Stanach Zjednoczonych, które są republiką, że Amerykanie wyciągają w różnych dyskusjach po prostu konstytucję i mówią w jakiejś tam dyskusji na przykład o posiadaniu broni, że zgodnie z drugą poprawką konstytucji przysługuje mi prawo do posiadania i noszenia broni i koniec. Nasza polska konstytucja niestety jest w mojej opinii słaba i Polska to nie republika, tylko demokracja. No ale używajmy to, co mamy, tym bardziej, że w tym temacie akurat konstytucja nam trochę pomoże ludziom wytłumaczyć stan faktyczny w Polsce. Gdy jeszcze raz ktoś Wam powie, że w Polsce jest kapitalizm, wyciągnijcie konstytucję. Nie musi być oczywiście w formie papierowej, link do Konstytucji Polskiej znajdziecie w opisie tego filmiku. W rozdziale pierwszym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej w artykule, w artykule dwudziestym czytamy: Społeczna gospodarka rynkowa oparta na wolności działalności gospodarczej, własności prywatnej oraz solidarności, dialogu i współpracy partnerów społecznych stanowi podstawę ustroju gospodarczego Rzeczypospolitej Polskiej. Czyli upraszczając to dość długie zdanie, podstawą ustroju gospodarczego Polski jest społeczna gospodarka rynkowa. A społeczna gospodarka rynkowa to nie jest synonim kapitalizmu, to nie jest kapitalizm, a więc w Polsce nie ma kapitalizmu. W zasadzie to już powinno wystarczyć i, i po prostu zakończyć dyskusję. Wasz oponent powinien już w tym momencie przyznać Wam rację, zwrócić honor, że kapitalizmu w Polsce rzeczywiście nie ma. Ale na wszelki wypadek przedstawię Wam logikę, jak można wytłumaczyć, co to jest społeczna gospodarka rynkowa, gdyby jeszcze ktoś był oporny.
O samej społecznej gospodarce rynkowej możecie oczywiście poczytać, przedstawić oponentowi definicję, ale nawet nie wnikając w dokładną definicję samego tego pojęcia, można łatwo udowodnić, że nie jest to synonim kapitalizmu. Nawet ja osobiście bardziej, bardziej wolę tak to tłumaczyć niż, niż poprzez samą definicję tego tylko pojęcia, bo myślę, że może mocniej kogoś zmusić do myślenia, a przy okazji przedstawić parę ciekawych punktów. Nazwa społeczna gospodarka rynkowa składa się z dwóch składników: społeczna i gospodarka rynkowa. Zajmijmy się najpierw drugim składnikiem. Sama nazwa gospodarka rynkowa również nie jest synonimem kapitalizmu, bo posłużę się Wikipedią ze względu na wygodę. Wiem, że Wikipedia stawia wiele do życzenia, ale wygodniej mi Wam to pokazać na źródłach z Wikipedii. Popatrzcie, co czytamy pod hasłem gospodarka rynkowa. Dominującym współcześnie przykładem gospodarki rynkowej jest gospodarka kapitalistyczna. Błędem jest jednak używanie pojęcia gospodarka rynkowa w charakterze synonimu kapitalizmu, bowiem rynki nie są unikatowe dla kapitalizmu i nie ma w nich nic nieodłącznie kapitalistycznego. Zarówno gospodarki przedkapitalistyczne, na przykład feudalizm, jak też wiele form socjalizmu, na przykład socjalizm rynkowy, w bardzo dużym stopniu polegało na rynku jako mechanizmie dystrybucji i alokacji, w związku z czym również zalicza się je do kategorii gospodarek rynkowych. Jaki więc jest synonim kapitalizmu? Pod hasłem kapitalizm czytamy: kapitalizm – system gospodarczy oparty na prywatnej własności środków produkcji i w konsekwencji czerpania z, ich, z nich zysku oraz na swobodnym obrocie dobrami w ramach wolnego rynku. Stąd też gospodarka kapitalistyczna nazywana jest również gospodarką wolnorynkową. Swoboda działania na rynku przejawia się w postaci wolnej przedsiębiorczości, wolnego obrotu towarami i usługami, swobodnego obrotu prawami własności, istnienia sprawnych instytucji finansowych oraz na wolnej konkurencji pomiędzy podmiotami. A więc w naszej polskiej społecznej gospodarce rynkowej składnik gospodarka rynkowa odpada jako argument, że w Polsce mamy kapitalizm. Przyjrzyjmy się pierwszemu składnikowi społeczna. Społeczna odnosi się do społeczeństwa, społeczność to, to pewna y, wspólnota. Jak ja słyszę społeczny czy, czy wspólny, wspólnotowy, to słyszę socjalizm.
Za Wikipedią czytamy: socjalizm. Doktryna gospodarcza postulująca upowszechnienie świadczeń socjalnych i poddania gospodarki kontroli społecznej poprzez instytucje państwowe, samorządowe, korporacyjne lub spółdzielcze. Częścią wspólną wszystkich odmian socjalizmu jest częściowe lub całkowite odrzucenie idei kapitalizmu oraz promowanie idei sprawiedliwości społecznej. Promowanie idei sprawiedliwości społecznej. Hmm. No wróćmy na chwilę do Konstytucji. Rozdział pierwszy, artykuł drugi. Czytamy. Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. Ciekawe, prawda? Czytając definicję socjalizmu też podkreśliłam, że występuje w niej słowo instytucje korporacyjne. W głowach wielu ludzi, jak jest mowa o, o korporacjach, to myślą od razu o kapitalizmie, a korporacje wcale nie są związane z kapitalizmem. Korporacje nie chcą kapitalizmu, bo kapitalizm gwarantuje wolną konkurencję. Więc takiej korporacji mogą nagle pojawić się, można nagle pojawić się nowa konkurencja w postaci małych graczy, którzy odbiorą część zysków korporacjom. Więc korporacje wolą skomplikowany system prawny, wolą społeczną gospodarkę rynkową, wolą socjalizm, bo mają pieniądze na dobrych prawników, którzy ich poprowadzą przez gąszcz ograniczeń prawnych. Pomogą ominąć podatki, no i w ten sposób nie będą mieli drobnej konkurencji, bo ten mały przedsiębiorca nie poradzi sobie na rynku bez pieniędzy na superprawnika czy doradcę finansowego i zostanie zduszony przez ciągłe zmiany prawa, czy przez fiskusa, czy w ogóle zniechęcony. Ale skupmy się na, na tej społecznej gospodarce rynkowej. A więc w naszej polskiej społecznej gospodarce rynkowej składnik społeczna również odpada jako argument, że w Polsce mamy kapitalizm. Zwrócę Wam jeszcze dodatkowo uwagę na artykuł dwudziesty drugi w rozdziale pierwszej polskiej, pierwszym polskiej konstytucji. Ograniczenie wolności działalności gospodarczej jest dopuszczalne tylko w drodze ustawy i tylko ze względu na ważny interes publiczny. Jak czytaliśmy wcześniej, w definicji kapitalizmu, kapitalizm opiera się na swobodzie działalności na rynku. Więc skoro w Polsce można tę swobodę ograniczać, to jak możemy niby mieć kapitalizm? No się to, to się po prostu nie trzyma kupy.
Podczas tego mojego dzisiejszego wywodu tutaj mówię o składnikach nie bez powodu. Gdyby ktoś się Wam jeszcze upierał, że w społecznej gospodarce rynkowej, w tej części gospodarka rynkowa jest mimo wszystko ukryty kapitalizm i dlatego w Polsce jest źle, a wyżej wymienione przeze mnie definicje nie przekonują takiego uparciucha, no wiecie, bo jest to trochę skomplikowane do zrozumienia, albo, albo fakt, że używam Wikipedię, się komuś nie spodoba, to proponuję w takich wypadkach taką analogię trochę bardziej przyziemną, łatwiejszą do przyswojenia. Powiedzcie temu człowiekowi tak. Mamy społeczną gospodarkę rynkową, a więc w naszej analogii społeczna to będzie marchewka, a gospodarka rynkowa, czyli to, co według ciebie jest kapitalizmem, to będzie jabłko. Jesteś producentem soku marchewkowo-jabłkowego i sprzedajesz ten sok w kartonach z opisem sok jabłkowy. No bo przecież w soku marchewkowo-jabłkowym ukryty jest sok jabłkowy, więc jest to według ciebie sok jabłkowy. Czy to w porządku sprzedawać ludziom ten produkt pod nazwą sok jabłkowy? No mam nadzieję, że powiesz, że nie. No kiepski byłby z ciebie producent w innym wypadku i w kapitalizmie po prostu byś upadł, bo nikt od ciebie nie kupowa-, nie kupowałby takiego trefnego soku jabłkowego. No chyba że żyłbyś w społecznej gospodarce rynkowej i polski rząd by ci wypłacił jakieś dopłaty i rekompensaty z zabranych pieniędzy nam wszystkim w formie podatków, abyś ty nie zbankrutował, bo w twojej firmie pracuje sporo ludzi, którzy straciliby pracę. No sam pomyśl, czy to jest sprawiedliwe i, i co jest lepsze tak naprawdę dla, dla nas wszystkich. A skoro zgodziliśmy się, że nie jest w porządku sprzedawanie w ten sposób soku, to dlaczego sprzedajesz mi teraz produkt, że w Polsce jest kapitalizm, czyli próbujesz mi wcisnąć sok pod nazwą pomarańczowy, skoro rzeczywistym produktem jest społeczna gospodarka rynkowa, czyli sok marchewkowo-jabłkowy?